Dzień dobry Państwu, witam. Ni to z wiosennego, <laughs> ni zimowego ogródeczka, bo w końcu to jeszcze kalendarzowa zima, a w naszych sercach także zima. Wiadomo z jakiego powodu. No, co prawda kwitną już przebiśniegi, ciemierniki, pierwiostki, krokusy, no. A i słoneczka jest coraz więcej. Nastroje inne. I popatrzcie, proszę Państwa, nie ma plandemii. Jeden facet potrafił ją załatwić od razu. Niejaki Putin. Wkroczył na Ukrainę jak po swoje i polskie dzieci śmieci przestały się bać czarnego luda. No może nie wszystkie, no. <laughs> Zawsze przecież są w klasie jacyś zapóźnieni, ale większość już się nie boi. No ku rozpaczy tych wszystkich, którzy zbili na tym niezły kapitał. Ten polityczny także. Dlatego władza straszy teraz Putinem, tak jak kiedyś właśnie tym. A nasze wolne media, <laughs> wolne media, ci przepraszam. Nasze wolne media wykonują polecenie jak zawsze gorliwie i robią co mogą, aby utrzymać nastrój grozy. Młócą tę wojnę na Ukrainie i młócą od rana do wieczora, jak tylko się da. Chociaż informacje, jakie nam przekazują, to zwykły śmietnik. A my i tak się boimy. Zapominamy, że w takich wojennych czasach, w takich wojennych sytuacjach zawsze coś dzieje się w ukryciu. Nie łudźmy się. W tajemnicy wciąż toczą się jakieś tajne układy, jakieś odstąpienia, przystąpienia, transakcje polityczne, o których nie mamy zielonego pojęcia. Słyszeliście coś o tajnym układzie pomiędzy Bidenem a Putinem? Sam Biden o tym wypaplał. Jak to Biden? Na wierzchu niby sankcje, <laughs> sankcje. Oni tak uchwalali te sankcje, jakby mieli obstrukcję.
Ale w końcu jakieś są, no są te sankcje, a pod spodem tajne układziki. Nawet my też. Podobno nasz rząd zawarł jakiś tajny sojusz obronny z Ukrainą i Wielką Brytanią. No cóż, żaba nogę podstawia, gdy konie kują. Nie dziwi nic. W każdym razie tę wojnę na Ukrainie wymyślono w tym samym celu, co globaliści tak szybko nie odpuszczą, o ile odpuszczą w ogóle. Ta wielka rodzinka Rothschildów i innych Rockefellerów nie zrezygnują z resetu i trzymania świata za twarz. To wykluczone. Proszę Państwa, wcześniej czy później na Ukrainie uspokoi się. Tak jak na Krymie. Zachód połknie tę żabę, bo sam tę żabę Putinowi wystawił. I co wtedy? Czym nas będą straszyć? Podobno na jesień szykują nam nowego, przy którym te wszystkie bety, srety czy omisrony to małe piwko z korzeniami. Czy my się mamy z tego powodu martwić? A jaki mamy na to wpływ? Niewolnicy nie mają przecież żadnych praw. Bo co pan każe, sługa musi. Każą wrzeszczeć pod ambasadą rosyjską, to wrzeszczymy. Każą śpiewać Sława Ukrainie i podskakiwać pod ukraińską, to śpiewamy i podskakujemy. Wolne media podpuszczają, a my jesteśmy czujni i gotowi. Bo już dawno wyłączyliśmy myślenie. No niestety myślenie boli, chociaż <laughs> można się do tego przyzwyczaić. Ale nas jakoś trzeba trafo akurat odzwyczaili. No przecież ja nie wierzę. Nie wierzę, żeby nasi błyskotliwi dziennikarze nie wiedzieli, dokąd sięgają macki wojny na Ukrainie. Albo dokąd sięgają macki plandemii. Co, myślicie, że nic nie wiedzą o nadmiarowych zgonach i to wśród tych kolniętych? O szkodliwości noszenia maseczek? O paszportach szczypankowych, bez których nie można przekraczać granic? No i co? Teraz uchodźcy przekraczają naszą granicę z takimi paszportami? I już pasożyty i pierwotniaki w ich organizmach nie są groźne dla Polaków? Kiedyś były, teraz nie są. Cud!
Dziennikarze doskonale o wszystkim wiedzą i świadomie mieszają w naszych głowach, bo stoją po ciemnej stronie mocy. I <laughs> no nie śmiem przypuszczać, ale raczej za marne 30 srebrników. Robią swoją krecią robotę cynicznie, konsekwentnie, z wyrachowaniem. Traktują widzów i słuchaczy jak barany. Co? Wyszkolili was na Goebbelsie i Urbanie, panie i panowie redaktory. A zresztą Jerzy Urban to była kaszka z mlekiem w porównaniu z tym, co wy teraz wyprawiacie przed mikrofonami. Obrzydliwe, sprzedajne hieny. I cóż, proszę Państwa, w tej sytuacji my możemy? My naprawdę możemy tylko obserwować, współczuć, no i dzielić się chlebem, jeśli potrzebujący uchodźca stanie u naszych drzwi. Strach przed wojną niczego dobrego nie przyniesie, wręcz odwrotnie. Starajmy się raczej cieszyć tym, czym jeszcze możemy. No nie wiem, no chociażby tym, że już dłużej nie da się utrzymać tej ohydnej ściemy, jaką była pandemia. Co prawda z niechęcią, bo z niechęcią, ale jednak zaczynają ogłaszać początek jej końca. No to trochę śmieszny koniec, bo obowiązek noszenia namordników wciąż zostaje. Stonkowanie równie, no przecież. Wciąż muszą trzymać nas za twarz. Nigdy nie przyznają publicznie, jak niezwykle łatwo można chronić się przed tym właśnie, a gdy już go podłapiemy, jakie skuteczne medykamenty powinniśmy przyjąć, żeby nie wylądować pod respiratorem. Oni to wiedzą. Wiedzą, ale nie powiedzą jak ten dziad babie, jak się sieje mak. A może słyszeliście coś o sposobie dla tych, którzy bardzo źle się czują po tym, no, po zaobrączkowaniu i chcieliby to świństwo z organizmu usunąć? Czy na przykład taki Simon, czy Horban, no i ci wszyscy mądrzy i dobrzy lekarze z Rady Medycznej, którzy tak dbają o nasze zdrowie, ogłosili, jak można pozbyć się tego z organizmu, jeśli już przyjęliśmy tę szprycę? Nawet słowa.
A pani doktor Carrie Madej zrobiła to bez problemu. Publicznie przedstawiła skład mikstury, która pozwala pozbyć się tego eliksiru. Ja nie będę o tym mówił, bo upubliczniłem to w moim poście na blogu. Kto jeszcze tego nie ogarnął, no, a ma taką potrzebę, odsyłam do tego postu. Link jest tu pod filmikiem. Zresztą teraz to już nie ma większego znaczenia, bo strach przed Putinem jest dużo, dużo silniejszy niż przed... Pewnie. A szczepionki przeciw Putinowej nie zakupili. Może dlatego, że wolą nim straszyć. Proszę Państwa, globaliści wykorzystują strach przed wojną i po cichu, po wielkiemu cichu przygotowują globalny pakt pandemiczny. No gdyby okazało się, że wojna się nie rozkręci i nie pochłonie zbyt wielu ofiar, wystartują jesienią z nową pandemią. A gdy wydadzą ogólnoświatowy rozkaz noszenia maseczek, nie wiem, na przykład na dupie, bo to będzie ogólnoświatowy rozkaz, no to ludzie będą nosić maseczki na dupie. Nie interesujemy się teraz, co oni tam właśnie uchwalają i pozwalamy na to, bo się boimy. Boimy się Putina z bombą atomową. <laughs> Słuchajcie, a czy wiecie, że ten pan grający naszego prezydenta podpisał zgodę dla obcych wojsk i żołnierzy, amerykańskich, angielskich, tam kanadyjskich, nieważne. Słuchajcie, oni mogą strzelać do nas, do Polaków. Jeśli uznają, że krzywo na nich spojrzymy, mogą nas zastrzelić na naszej ojczystej ziemi. Oni mają to na piśmie. Obserwuję teraz, proszę Państwa, to, co się dzieje. No i co widzę? Naszych wodzów przy zmianie żagli. Premier, prezydent, marszałkini i nasz wódz wszystkich wodzów nagle stali się bardziej proeuropejscy niż Tusk. Już się nie obnoszą z Marią Le Pen. Słuchajcie, oni się nawet odcinają od swojego ukochanego Orbana.
Do tej pory byli sfokusowani na wyjście z Unii, bo Putin miał dla nich taką atrakcyjną ofertę. A teraz co z tej oferty zostało? Tylko bomba atomowa. No to natychmiast zaczęli grać inne role w teatrze wojennym. No, teatrze wojennym, jaki zafundowali nam oczywiście globaliści. To dziwny teatr, ale okrutny, krwawy, bestialski, jak każda wojna. Nie dajmy się jednak oszukiwać, proszę Państwa. Prawdziwa wojna jest zupełnie gdzie indziej. To nie jest wojna o Ukrainę. To jest wojna o wolność, a może i życie prawie 8 miliardów ludzi na planecie Ziemia. O podstawowe prawa człowieka, o suwerenność, o godność, a może nawet przyszłość naszego gatunku. Wojna pomiędzy nimi, dotychczasowymi elitami rządzącymi światem z tylnego siedzenia, a nami, zwykłymi ludźmi, pragnącymi po prostu szczęścia, zdrowia i miłości. Zwykłymi ludźmi, których usilnie próbują przerobić na niewolników. Kłaniam się Państwu.